Siemanko, w dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam relację z CWL, z naszego klanu Polska-War. Fajnie, mamy awans, 316 gwiazdek, spoko wynik. Mogło być lepiej, bo wpadło też kilka jedynek, ale nieważne, liczy się, że awans, tamte ataki są do poprawy. Pierwszy atak będzie to atak Hamiltona. Oczywiście dziękuję wszystkim graczom, którzy wbili do nas na CWL, pomogli nam zebrać skład fajny, bo nie mieliśmy aż tylu TH13, ale na polskiej scenie Clash of Clans jest jeszcze sporo dobrych osób, które wspomagają właśnie takie klany, takie jak nasze, które nie mają pełnych składów TH13. No ale nic, przejdźmy do omawiania ataków. Jak możecie zauważyć, baska jest trochę słabsza, ale z jednej z konwersacji, na której zresztą mam admina, jeden z graczy zapytał właśnie, jak zrobić taką bazę, bodajże Kolion. W odpowiedzi na jego pytanie pokazuję tutaj replay właśnie z sposobem, jak zrobić tą baskę. Jest ona dość popularna. Widziałem, że sporo osób pyta właśnie, jak robić to ustawienie na 3 gwiazdki. Proszę, specjalnie dla Was replay do obejrzenia. No i to tutaj fajnie Hamilton sobie bez problemu poradził. Fajnie ten Ice Golem odkrył tam Teslę, ta Royal Championka, która robi naprawdę bardzo dobrą robotę, jeżeli chodzi o ataki hybrydami. No i co? Tutaj jeszcze został mu jeden Rage, Ability na Queen. Eleganckie 3 gwiazdki. Obejrzcie sobie ten replay do końca, a my klasycznie widzimy się na kolejnym replayu. Kolejny atak ponownie w wykonaniu Hamiltona. Jak mogliście zauważyć, pokazałem tylko jeden replay na pierwszym dniu. Pokazuję tylko właśnie te bazy, które zostały zrobione na 3 gwiazdki, bądź te, które są dość popularne.
No i troszkę słabsze. W sensie pod względem defensywy i wymaksowania. Tutaj jest już można powiedzieć w pełni wymaksowane to TH13, ale tutaj jeszcze widzę Royal Championka, no i tam herosi nie są wymaksowani. No wiecie, nie łapcie mnie za słówka, po prostu ta baza jest lepsza, tamta była o wiele gorsza. No ale nic, przejdźmy do omawiania ataku. Tutaj Warden Walk właśnie z Yeti, bowlerami i hogami. Tutaj ta nowa maszyna Sieg Machine? Nie wiem, przepraszam, źle, nie przygotowałem się. SB, namiot, coś takiego. Sieg Machine, możecie się śmiać z akcentem rosyjskim. Siege Machine, albo jakieś, nie wiem, urok Tiema, imię nie ma. Jak chcecie, mogę nagrać również odcinek po rosyjsku, ale to zależy wszystko od was. Jeżeli zostawicie tutaj 50 łapek w górę, nagram odcinek po rosyjsku. A co tam, będzie śmiesznie. Dobra, przejdźmy do omawiania ataku. Tutaj również fajnie wypuścił te Yeti oraz bowlery, które robią naprawdę bardzo mocną rozpierduchę. Fajnie wszystko wpadnie pod nasze trio oraz Inferno, które jest na multi, no i troszkę nam obiło te jednostki. Ale fajnie ten Ice Golem sfrizował. No i co, tutaj jeszcze wystarczy, że dorzuci hogi i resztę roboty one właśnie zrobią. Tutaj jeszcze ma ability na Queen oraz na Royal Championce, więc nie ma się czego obawiać. Tutaj widzę, z tego CC wyleciało jeszcze Yeti. Mógł sobie w sumie wziąć hogi. Byłoby fajnym rozwiązaniem. Oj, tutaj hogi od tej strony. Nie wiem, czy to było dobre rozwiązanie. Wiem, że rzuci Rage'a, ale w sumie spoko, spoko pomysł, bo to Inferno nie zagrażało nam jakoś bardzo dla hogów, ponieważ było na single, więc elegancko, fajnie przemyślany atak, 3 gwiazdki kolejne. I klasycznie obejrzcie replay do końca, a my widzimy się na kolejnym replayu. I już kolejny atak będzie za momencik, trzeci dzień. Ponownie atak Hamiltona. No, Hamilton jest gwiazdą, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Większość ataków jego jest pokazanych fajnie. Oddał najwięcej chyba ataków na 3 gwiazdki. Oj, tutaj Thor. Ktoś chce do nas bić i chyba nam popsuć reputację. Nie no, żartuję, Thor to spoko mordeczka. Wytniemy, co tam sobie napisał, bo jest to troszkę niecenzuralne. No ale nieważne.
No i co tutaj mogę powiedzieć o tym ataku? Bardzo fajny Queen Walk. Atak Queen Charge taki. Queen Walk, Queen Charge. No, mieszam się, ale już jest późno, a to nagrywam w sumie, żebyście sobie mogli obejrzeć w wtorek? Tak, we wtorek. Tutaj z CC wylatuje Smok oraz Balon i Ice Golem. Ta Queen powinna ubić to TH i to CC. Niestety ten Multimortar obija nam bardzo właśnie naszą Queen, ale tutaj fajnie dorzucony Rage, dzięki czemu CC ginie. Queen niszczy TH. Tutaj jeszcze te szkielety, Multimortar również ginie. Wypuszczone Hogi oraz Minery, Warden, Pekka, Wizardy, Hogi w CC. Fajnie, że wziął Hogi właśnie do CC. Teraz odpowiednie wyrzucenie jeszcze tego heala i gwarantowane 3 gwiazdeczki. Piszcie oczywiście, czy chcecie, nie wiem, odcinek raz na tydzień, czy częściej. Ja się postaram do tego dostosować. Nie ukrywam, że jest ciężko, ale postaram się dostosować. Chciałem wam pokazać CWL i nagrywam to też w sumie późno, ale pokażę wam, czego się nie robi dla kochanych widzów. A fajnie, bo mamy już 666 godzin, jeżeli chodzi o oglądalność na kanale, więc jest spoko. Jeszcze troszkę i dobijamy do tysiaka. Zobaczymy, czy uda się wbić też te 1000 subów, bo poza tym, aby móc już jakiś kwit zbierać z YouTube'a, to trzeba właśnie mieć 1000 godzin i... nie, 4000 godzin oglądalności i 1000 subów, więc w sumie ciężkie wyzwanie, no ale nic. Pogadaliśmy w sumie o ataku, było mniej, więcej o YouTube. Denerwuje mnie to, że pokazuję cały czas, że awansowaliśmy do ligi, w sensie, no wiecie, o co mi chodzi. Kolejny atak teraz w wykonaniu Lucia. Fajny atak, tutaj hybryda i to bodajże wyrzucił Queen, tak, Queen wyrzucona. Wybaczcie również, że przyspieszam te ataki do 2 razy szybciej niż normalnie, nie pokazuję ich w takim normalnym jakby trybie, ale po prostu chciałem się zmieścić w limicie czasowym, bo mam ograniczony limit też nagrywania, bo nie ukrywam, że brakuje pamięci, więc staram się to nagrywać tak do max 20-25 minut. Ewentualnie muszę sobie zakupić jakąś nową kartę pamięci. No i co, tutaj fajnie już wypuszcza to wojsko, to Yeti, te Yeti oraz bowlery, ta Pekka. Jestem ciekawy, co ma właśnie w CC. O, Hogi, elegancko. Te Inferna na multi naprawdę mogły tutaj namieszać, ale odpowiednie wyrzucenie speli, odpowiednie uruchomienie właśnie Wardena i eleganckie murowane 3 gwiazdki. No i co, obejrzcie sobie replay do końca, a my widzimy się na kolejnym ataku.
I już kolejny atak, tym razem gościnnie właśnie wbił do nas jeszcze Black Luke. Również dziękuję mu, że wbił. Pomógł również, przyczynił się do awansu. Fajnie. No i co, przejdźmy już do ataku. Tutaj Blimp z CC wpuszczony pod TH, fajnie, TH już zginęło, CC zostało wyciągnięte. No i co, teraz Queen Charge. Właśnie Queen Charge z minerami i hogami, bardzo mocna strategia, jeżeli chodzi o TH13 obecnie na CWL czy na Clan Warsach zwykłych. Również na TH12 bardzo mocna strategia. Sporo osób tym atakuje. Skuteczna, więc polecam. I jeżeli traficie właśnie taką baskę, to taki sposób, w jaki zaatakował Black Luke, jest bardzo spoko sposobem. <laughs> Fajnie tutaj wszystko wpadło. Oczywiście kolejnym ułatwieniem było to, że te dwa Inferna były na single, jedno tylko na multi, dzięki czemu nasze jednostki typu minery czy też właśnie hogi nie obrywały tak mocno. Tutaj ta Queen jeszcze żyje, fajnie ability ma. Jeszcze w zapasie mamy dwa heale, nie, jednego heala oraz jednego freeza. Warden ability zostało odpalone, jeszcze ability mamy na Royal Championce, eleganckie trzy gwiazdeczki. I tak jak powiedziałem, jeżeli spotkacie taką bazę, zastosujcie właśnie tą strategię, ten sam sposób, w jaki zaatakował Black. I co? Macie gwarantowane trzy gwiazdki. Obejrzcie sobie to do końca, a my widzimy.
Kolejny atak, tym razem w wykonaniu Marka. Również taki dość popularny skład, jeżeli chodzi o atakowanie. Elektrodragony, typowy spamik, taki fajny. Tutaj oczywiście fajne wyczyszczenie, aby te elektrodragony się nie rozeszły. Ktoś do mnie jeszcze dzwonił na Messengerze. Zobaczymy, kto to zaraz. Ale przechodząc do omawiania ataków. Spamik taki wykonany fajny za pomocą tych elektrodragonów, odpowiednie wypuszczenie speli i gwarantowane 3 gwiazdeczki. Też wioska nie była jakaś trudna, była zbita, więc <laughs> zastosowanie spamu jak najbardziej na plus. Tutaj widzimy jeszcze ability na bohaterach, więc nic, tylko patrzeć, jak wbijają się 3 gwiazdeczki. To by było na tyle. Widzimy się na kolejnym replayu. I co? Zaraz kolejny fajny atak. Essa. Kolejny jeden z ładniejszych ataków, jeżeli chodzi o CWL. No, moim zdaniem bardzo mi się podobał ten atak w wykonaniu Martina. Na również dość popularną bazę, jak widzicie, ona ma troszkę słabszą defensywę, no ale też Martin nie ma wymaksowanego jeszcze tego TH13. Użyta potka właśnie na level herosów. I tak jak powiedziałem, pokazuję ten atak, ponieważ ta baska jest dość popularna. Taki island base. No i również tutaj Martin fajnie zaatakował. Również się nie obraźcie, że przyspieszyłem ten atak, <laughs> ale naprawdę limity czasowe troszkę gonią. Fajnie tutaj ten wizard sobie czyści. Teraz zatrzymało się na tym storage'u. Ta Queen bardzo fajnie tutaj wleci i ubije CC oraz właśnie Queen przeciwnika. Fajne skiny. Naprawdę dają bardzo dużo. Kupujcie gold passy. Nie, a tak na serio to jak ktoś ma pieniążki, to polecam kupić taki gold pass, ponieważ daje sporo fajne ułatwienie, jeżeli chodzi o farmienie. Jeżeli dużo gracie, to opłaca się to kupować, ponieważ macie sporo zniżek. Oczywiście nie opłaca się tego kupować dla skinów, chyba że ktoś naprawdę lubi, ale pamiętajcie, najbardziej wartościowe w tym całym Gold Passie są właśnie te zniżki. No i co tutaj wypuszczenie już minerów oraz hogów. Za tym wszystkim Warden oraz Royal Championka. Slammer wypuszczony, pada w Slammerze bodajże hogi. Teraz wystarczy odpowiednio wyrzucić te dwa heale, które nam jeszcze zostały, użyć odpowiedniej ability i gwarantowane 3 gwiazdeczki. Obejrzcie sobie replay do końca, a my widzimy się na kolejnym.
Kolejny atak, tym razem w wykonaniu Poska. Zobaczymy, czy zgadniecie, kto to Posek. Fajny ataczek. Tutaj taki Queen Charge, ponownie Queen Charge Miner z hogami. Zastosowanie właśnie tego Siege Machine. Siege Machine do funnelu. Tak zwanego namiotu. Fajnie tutaj Queen ubiła CC, niestety wallbreakery zostały wyrzucone przez Spring Trap. Ale ta Queen sobie poradzi, przebije ten mur, zniszczy jeszcze bodajże tego WT, to Clan Castle oraz tego Air Sweepera. Zobaczymy, czy tam sięgnie jeszcze do Inferno, ale wydaje mi się, że tak. Zaraz powinien wypuszczać właśnie minery oraz hogi z Wardenem. Najpierw namiot wyrzucony, ta pekka, która poczyści, Warden z hogami i minerami, fajnie. Ta Queen jeszcze przeżyła jednak dłużej, pewnie zniszczy tą Queen przeciwnika. Fajnie by było, ponieważ nie zagrozi tak naszym hogom, nie będzie obijała. Niestety Queen przeciwnika nie padła, ale została bardzo boleśnie obita. Tam minery powinny sobie poradzić i ją zniszczyć do końca. Tutaj heal wypuszczony, niestety ta bomba z TH obija nam hogi, ale są szybko leczone w naszym healu. No i co, tutaj już widzicie, wpadną trzy gwiazdeczki, jeszcze troszkę zostało wojska, który może sobie doczyścić, ewentualnie gdyby brakło mu czasu, ale tak się nie dzieje, trzy gwiazdki wpadają elegancko, fajny atak w wykonaniu Poseidona, super. My widzimy się na kolejnym replayu.
Tutaj z szóstego dnia nie będę nic pokazywał, ponieważ nie było jakichś fajnych ataków, też wioski nie były jakieś mocne. I już mamy ostatni, siódmy dzień. Atak w wykonaniu I Follow You. Również taka fajna baska wybrana właśnie przeze mnie, postanowiłem ją pokazać. Atak fajny, więc czemu go nie pokazać? Fajnie tutaj ta Pekka wyfunelowała, tutaj ta Queen, ona zejdzie do tego Elixir Storage'u, bodajże tak się stanie, nie wiem, czemu ona nie poszła na TH i na tego właśnie Elixir Collector, ale w sumie może to i dobrze, ponieważ chyba ubije tego Royal Championa, nie wiem, zobaczymy. Tak się dzieje, fajnie, Royal Champion pada, to CC niestety pewnie nam ubije tą Queen, jeszcze to Inferno, które pali, oraz te szkielety, które są naprawdę uciążliwe. Ice Golem sfrizuje, a nie, jednak CC padło, fajnie. Tutaj jeszcze ten kanon, super, teraz wypuścić odpowiednio właśnie namiot, Hogi, Wardena z Royal Championką, właśnie King, fajnie. Na Royal Championce mamy jeszcze Ability. Tutaj spowolniłem troszkę do normalnego trybu. Teraz wystarczy odpowiednio właśnie użyć Ability, odpowiednio wykorzystać tego ostatniego heala i zdobyć upragnione. No nie, ta denerwująca cały czas informacja o awansie do Mastera. Masakra. Ostatni atak w wykonaniu Blacka, również na dość popularną baskę, dlatego kolejny fajny sposób do zrobienia tej wioski. Tutaj te wallbreakery przebijają się przez mur, fajnie wszystko wyszło, te Queen powinna zniszczyć TTH, tak się też dzieje. Tutaj powinna również wyczyścić te dwa Archer Towery i WT. Ta Tesla również też zginie. I kolejny atak właśnie strategią Queen Charge z minerami i hogami. Piszcie, co chcecie w następnym odcinku, zostawcie jakieś sensowne łapki, zobaczymy. Próg, jaki stawiam, to 30 łapek w górę. Jeżeli uda wam się dobić 30 łapek w górę, to wstawię wam jeszcze w tym tygodniu jakiś fajny odcineczek. Jeżeli dobijecie do 50 łapek w górę, Wtedy nagram odcinek po rosyjsku, spróbuję. Coś tam się uczyłem, więc może się uda. Po niemiecku nie chcę nagrywać, bo uczę się tego dopiero 4 lata. Po angielsku w sumie też mogę, ale po rosyjsku no to uczyłem się 6 lat rosyjskiego, więc myślę, że coś by się udało. Jak jeszcze byście chcieli, to mogę spróbować po francusku i po włosku, ale to już zobaczymy, czy wam się uda w ogóle dobić 50 łapek w górę, abym nagrał po rosyjsku. Fajnie atak wpada na 3 gwiazdki. I co? To by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam was do klanu. Zostawcie suba, lajka, komentujcie. Zapraszam na Facebooka, na PolskaWar Fanpage. No i co? Inferno zostało do zbicia. Trzymajcie się, siemanko. Jeszcze na koniec wam pokażę oczywiście standardowo klan i osiągnięcia na CWL. To by było na tyle. Pozdrawiam, Brutox.